Hello, Adrian. Congratulations.
Dziękuję.
You are last action hero. How are you feel now?
Yeah, very good, very good. I think it's the best feeling that a player can get. But the most important for me today was score an important goal to get one very important point for the team.
Czuję się bardzo dobrze, to chyba najlepsze uczucie, jakie można mieć po takim spotkaniu. Najważniejsze jest dla mnie to, jakie znaczenie miała ta bramka, że ta bramka dała naszej drużynie cenny punkt.
Yes, I'm very, very happy to make the contribution for the team.
Jestem bardzo szczęśliwy z tego, że udało nam się dzięki tej bramce zremisować.
It was a tough, hard game for the whole team.
Yes, it was difficult, very, very tough, because in some moments when we were in the good way, we consider some goals, and I think we have the feeling that all the game we were behind the result and fighting to get into.
To był bardzo trudny mecz w momentach, kiedy łapaliśmy ten kontakt, potem działy się niekorzystne dla nas rzeczy, więc cały czas w tym meczu byliśmy za Legią i musieliśmy tę Legię gonić, więc to był naprawdę trudny mecz.
Thank you.
Hello. That was your third goal in Ekstraklasa, but fourth goal in Ekstraklasa, but third when you play with Evgeny Shikałka. Is this for you? Is this easy when you have a player like him beside you?
Yeah, I felt very good today. The minutes that I was on the pitch, I like also to play with another striker on my side,
Bardzo dzisiaj dobrze się czułem w momencie, gdy wszedłem na boisko. Dobrze czułem się też z tym, że graliśmy we dwóch z Jewgenim.
because I like to make combinations. The strikers, we have the feeling that we don't have to speak so much when somebody move from one side, the other is going on the other side.
Można tutaj trochę wtedy pokombinować, stosować różne wariacje. Napastnicy nie muszą gdzieś tam ze sobą rozmawiać, po prostu mogą zmieniać strony, bo porozumiewają się bez słów.
But at the end, as a player, you need to adapt to every system, to every player that you play. But the most important is the way that we play the second half and the spirit that we show.
Koniec końców jako zawodnik musisz się dostosować do każdego ustawienia, które jest proponowane drużynie. Najważniejsze jest to, jakim rezultatem zakończył się ten mecz i że zdobyliśmy tutaj dzisiaj punkt.
Nie mam więcej pytań. Dziękujemy. Muchas gracias.
Dziękuję panowie.
Mariusz, jak oceniasz ten remis? Bo generalnie biorąc pod uwagę, że goniliście najpierw od 0-2, później od 1-3, no to można powiedzieć, nie lubię co prawda takiego stwierdzenia, ale troszkę zwycięski ten remis.
No tak. Legia gdzieś tam trafiła szybko dwie bramki. My gdzieś tam próbowaliśmy, ale w tej pierwszej połowie nie wychodziło to, co sobie zakładaliśmy w przerwie. W przerwie powiedzieliśmy sobie, jak mamy tak naprawdę grać, jak sobie mówiliśmy przed meczem. No i wyszliśmy na drugą połowę zmobilizowani i wiemy, że każdy mecz, jak to trener mówi, walka jest o życie, więc wyszliśmy na drugą połowę i zrobiliśmy swoje.
Rozbujałeś to swoje skrzydło po swoim wejściu. Tak szczerze powiedziawszy, niewiele zabrakło, żeby pierwsze takie odważne wejście w pole karne zakończyło się możliwością oddania strzału i kto wie, czy nie golem twoim.
No tak, trener ode mnie tego oczekuje. Ja staram się spełniać wszystkie założenia, które daje mi trener i gdzieś tam pozwala mi i każe mi wręcz grać te 1 na 1 i właśnie próbować się strzelać na bramkę. 1 na 1 wyszło, niestety strzał trochę gorszy, ale myślę, że w kolejnych spotkaniach będzie ten strzał dopracowany.
Miałem wrażenie, że dobrze czułeś się po wejściu na boisko. To widać było w twoich poczynaniach, w twoich ruchach.
No tak, mecz z Górnikiem to był mój debiut, to było takie, można powiedzieć, przetarcie, ale w tym meczu już czułem się swobodnie, też dało mi to podpowiedzi moich kolegów na boisku i po prostu czułem się swobodnie, to prawda.
Dziękuję ci bardzo.